Śledzi mi jakiś typ z tyłu. Te czwórce. Tato, weź zrób jazdę testową. Działa. Ale to dla cienkiego zwierza, tak jak mówisz. Ktoś tam się zgłaszał yy, pod filmem, żeby ją chciał kupić.
No, jest dobrze. Tu jest dobrze, tylko tu trzeba troszkę wyprostować te blaszki.
To...
O, i, on, i to kółeczko będzie chodzić.
Albo nasmarować kółeczko.
To, o, i jest. O, chodzi.
No. A co z kierownicą tam? Co tam?
Wszystko dobrze, tu gumeczki tylko ścisnąć.
Aha.
Bo jest luźna gumeczka tu.
Luźna guma, no.
O, ścisnąć i tu jest jakiś...
Elegancka hulajnoga. Tata ją elegancko umył. Normalnie. No ale widać, że dla dzieciaka jakiegoś, nie? Bo cała moja stopa tu wchodzi. Wow. <laughs> Zważymy złom, ten wczorajszy. Najbardziej mnie interesuje, ile waży ta płytka.
To jest jednak izolator.
Patrzcie, szkło jest w środku tutaj.
Tu jest kawałek szkła.
Izolator to trzy kilo będzie. O!
cztery trzydzieści. Nie, nie całe.
No.
cztery trzydzieści.
Szprycha. Teraz ta sprężyna.
Sprężyna. O kurde, ale sobie nabrudziłem. Zamiot.
Dobra, dobra. Niech będzie. Niech będzie z okrasą. <laughs> O kurcze, pięć i pół kilo prawie.
pięć czterdzieści.
No, nie spodziewałem się, że aż tyle. Ej, no to tamta płytka to dwadzieścia kilo spokojnie waży.
Teraz tego nie ważymy, tego nie. Teraz to co misie lubią najbardziej.
Tygryski. No.
Dobra. Uwaga.
No. Dobra, dawaj, dawaj.
O.
Eee.
osiem.
osiem dwieście?
No.
Aha, myślałem, że więcej. <laughs> No ale to dobrze, dowiedzieliśmy się przynajmniej, ile waży.
osiem. osiem kilogramów.
osiem kilo, no okej. Dawaj jeszcze tą wielką.
Teraz czekaj, to to jest. Czekaj, puść, puść. O, kurde, to.
No, o, poczyścił tata elegancko.
O, uwaga. O.
Czy waga zwariuje? Nie zwariowała.
dwadzieścia trzy trzydzieści.
dwadzieścia trzy kilo. Ja wiedziałem, ja wiedziałem, że ona będzie ważyła dwadzieścia ponad.
dwadzieścia trzy trzydzieści.
dwadzieścia trzy trzydzieści. <laughs>
A ile wkręt waży? No wkręty to są dłuższe i krótsze, tak?
Różne są, różne są, no. Ja obstałem jakieś dwie, no, trzysta gramów. Ło, pół kilo.
Krótki. Pół kilo krótki, a ten jest dłuższy.
No.
Też pół kilo.
Też, no.
No, pięć osiemdziesiąt.
I tak najbardziej mi się podoba hulajnoga. <laughs> Angielski fan. Takie się łowi w Anglii. Już nas zwęszyły.
Berciunia zwęszyła i lisek też. Chodź tu, moje malutkie. Patrz, patrz, jaki on jest fajny. No, no.
<laughs>
No. Idziemy jeść.
Idziemy jeść. Rebiata. Rebiata.
Pieseczki są.
Dasz kiełbasę dla psa?
No.
<laughs> To jest szybko jedzący pies.
Bercia to jest szybko jedzący.
Ale małym, zawsze jak, jak da, dajemy małym, to nie zabiera.
Pójdziemy do małych piesków.
No.
Odwiedzimy pieski.
Dobra matka. Ale też temu liskowi się nie, nie wcina w, w paradę.
To tu czekaj, weźmiemy. Tu jest.
We, weźmiemy z puli od Kuby.
No.
Też jedzonka trochę.
Jedzonka. Mamy. Bercia szybko.
No.
O, jakie ładne kosteczki. To, to czekaj, tu.
Chyba lisek więcej dostał. Nie, dobra, dobra.
Ale tam miał mało.
No.
No, Bercia dostanie.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze. Idziesz i znajdujesz, no.
Ale widzę.
Patrzcie, jaki tata ma patent. Mówię, po co ci od krzesła to obicie? A tata, a tata zrobił tak.
No po. O, mam na przykład do rozbiórki coś. To sobie wezmę, no, na kolankach i, i sobie rozbieram.
Ale wymyślił normalnie. <laughs> Klęcznik.
No i
<laughs> Bercia, ty, czy ty kumasz to? <laughs> Jeszcze coś się chciałaś pochwalić? Aluminium.
o, i tyle mam aluminium nazbieranego.
Uuu, a co to za patery?
No to takie.
Patera, patera. Patrz jaka patera.
O.
Mm. Czaju można zaparzyć na taki.
No można jakieś na imprezkę.
Zaser... O, czekaj, patrz.
No.
<laughs> Mamy takie zapytanie tutaj do was. Co mamy zrobić z tymi przedmiotami?
To jest maszynka do mielenia mięsa i takich różnych.
No, zimnioki można zmielić na mikroskop.
Wszystko. A to jest maszynka do mielenia maku.
<laughs> Żartuję. O.
Bo to musi być mocno zmielone, znaczy na miałko.
No tak, tak. Czy ktoś by chciał coś takiego?
I to jest do, do maku. Tu jest przykręcane. O tak, tak jest. Tutaj, o, do blatu.
No dobra, już nie.
No to każdy wie, jak się przykręca.
No, no.
A tą, tą się, to jest przyssawka.
Przystawka jest. No.
Tu się odblokowuje i później cyk, do płaskiego, do, nawet można namoczyć lekko, to lepiej będzie przylegać.
No.
I to jest kompletne, wszystko jest w środku. O, zaraz tu, tak, zobaczymy.
Wszystkie nożyki są?
Tak, nożyk jest.
A jest, no.
Tu wyczyszczone jest. Tam można olejkiem przetrzeć. O tak, zabezpieczymy tu. Tak, o. Ładnie włożymy. O. Tylko jest jeden mankament.
Aha.
I tu trzeba kupić sobie śrubkę blokującą.
Aha.
Ale no to, bo mnie nie, no gdzieś to to zginęło nam.
Aha.
Nie wiem, gdzie to się podziało.
No ale to śrubka blokująca jest jakaś specjalistyczna śrubka, czy?
No, no śrubka.
Żeby dokręcić to, tak?
Drobny gwint ma.
Aha, pokaż.
Na drobnym gwincie. No, nie, nie widać, nie, nie będzie.
Nie, nie będzie widać. Mhm.
Chyba kamera nie. No.
No dobra.
Drobny gwint, ale to można dokupić w hurtowniach ze, ze śrubami.
W sklepie żelaznym.
Nie, nie. To jest nie w żelaznym, to nie kupi tego.
<laughs> Aha.
W takim hurtowni śrub.
No.
Z drobnym gwintem.
Dobra. Dobra.
I co to zrobić mamy?
Co z tym zrobić?
No, no to jeżeli nie, no to my to... Ja to na minuty rozbiorę i pójdzie do huty.
<laughs> Ale może komuś się przyda się.
Ale może się komuś przyda.
No. Odwiedziliśmy maluchy.
Widzisz? Nie, nie chcę, żeby to...
Sześć sztuk zostało. Dwa zostały adoptowane już. Bardzo dziękujemy. Ale jeszcze szósteczka. Szósteczka szuka jeszcze domu.
Jednak łyżeczkę mogłem wziąć.
Patrz, patrz tatusiu chrzestny, jak do ciebie lgnął. <laughs>
No, Bercia!
Bercia. Jak tam? Jak tam młodzież się spisuje? Grzeczne? Ej ty, czarny pysku. Mój kochany. Co robi?
Jak mnie rozpycha się ten.
Ta?
No.
No kucznik.
Do kuchni.
Jam, ten jamnik. Znaczy, <laughs> ty go nazwałeś jamnik.
No ten jamniczek taki jest rozbójny.
No. A ten jaki puchaty jest? <laughs> Brytan. No co tam chciałeś na to powiedzieć?
No, chciałem powiedzieć, że pieski rosną.
No, <laughs> widać, jak na załączonym obrazku.
No, może by ktoś przygarnął pieska. Hmm.
Fajnie by było.
Fajnie by było.
Dwa pieski pojechały już.
Dwa pieski już pojechały.
Bardzo dziękujemy. O, jaki puchaty. Ten jest misiek.
Ten misiek.
Na zimę się.
Wszystkie są piękne.
Przepiękne są.
Dobra, weźmiemy troszeczkę tu. O, o, o.
<laughs> Ja... A teraz jedziemy dać pieskom tabletki na odrobaczenie. W paszteciku. W W W W A! W W W W A! <laughs> Mamy taką fajną łyżeczkę. Będziemy nakładać karmę nią. W W W W A! W W W W A!